Kończymy 2024 rok. Podsumowujemy, co się wydarzyło, szczególnie w gospodarce i jak te dane będą wpływały i co prognozują na 2025. Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Szymon Glonek, Forsal.pl, obiektywnie o biznesie, a ze mną w studio Jakub Borowski, Szkoła Główna Handlowa i główny ekonomista Banku Credit Agricole. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie Jakubie, no to jeśli by miał Pan powiedzieć największe osiągnięcie w gospodarce, jakie zdarzyło się w Polsce w 2024 roku.
Myślę, że tym największym osiągnięciem, takim naszym wspólnym sukcesem jest to, że pozostaliśmy na tej ścieżce doganiania krajów zamożnych. To znaczy możemy oczywiście mniej lub bardziej cieszyć się z tego, jaki był wzrost gospodarczy, czy on nas trochę rozczarował, czy nie. No ale tak czy inaczej, myślę, że tym podstawowym celem polityki gospodarczej w Polsce od dekad już jest doganianie krajów rozwiniętych i to, jeżeli potraktujemy PKB jako ten podstawowy miernik, czy różnicę w poziomach PKB na mieszkańca, no to się działo dalej, tak? Znaczy ten wzrost gospodarczy na poziomie 2,6 w tym roku, bo taka jest nasza prognoza, on powinien to zapewnić, podobnie zresztą jak i w roku kolejnym będziemy mieli do czynienia z taką właśnie sytuacją. Więc myślę, że to jest tak, z takiej perspektywy takiego lotu ptaka można tak to ocenić. Natomiast te takie pozytywne niespodzianki, one w zasadzie, to jest ciekawe, ten rok możemy podzielić tak na pół równo. To znaczy pierwsza połowa roku, która była wyraźnie lepsza z punktu widzenia niespodzianek in plus i skali tych niespodzianek, no i druga połowa roku, która rysuje się wyraźnie gorzej. I to, co nas na pewno zaskoczyło, to w pierwszej połowie roku konsumpcja, która rosła już na nasze standardy, tak, i na to miejsce na tej ścieżce doganiania krajów rozwiniętych, to rosła całkiem, całkiem szybko, no bo to było blisko 5% i w pierwszym, i w drugim kwartale. No i inwestycje w drugim kwartale, które też były na wyraźnym plusie, nie spodziewaliśmy się takiego przyspieszenia tych inwestycji, co nie zmieniło jakoś obrazu generalnie słabości tych inwestycji, zwłaszcza inwestycji firm po relatywnie dobrym 2023 roku. Więc to były takie jasne punkty, moim zdaniem, przy czym te inwestycje, to powiedziałbym, taka efemeryda. Natomiast konsumpcja, no, patrzyliśmy na tę konsumpcję, zastanawialiśmy się, co będzie w drugiej połowie roku i druga połowa roku przyniosła dość gwałtowne tąpnięcie.
I także,
Wyczerpaliśmy swoje potrzeby konsumpcyjne jako społeczeństwo? No bo ta konsumpcja od lat była głównym albo jednym z głównych motorów napędowych gospodarki.
znaczy jak pan redaktor zapytał, czy wyczerpaliśmy potrzeby, to oczywiście jest to pytanie retoryczne. Te potrzeby, nie chcę powiedzieć, że są nieograniczone, ale oczywiście gospodarstwa domowe w Polsce chciałyby konsumować więcej. Natomiast rzeczywiście coś się wydarzyło ciekawego w tym trzecim kwartale, a przede wszystkim we wrześniu widzieliśmy to w przypadku danych o sprzedaży detalicznej. Ta sprzedaż detaliczna gwałtownie przyhamowała. Zastanawialiśmy się, co się dzieje. Powstało takie wrażenie, że gospodarstwa domowe wróciły z wakacji, z tej przerwy letniej i nagle doszły do wniosku, że teraz to będziemy jednak więcej oszczędzać, prawda? W danych o koniunkturze konsumenckiej widać takie sygnały, że gospodarstwa domowe są w tej chwili już znacznie bardziej skłonne do oszczędzania. Jak to wytłumaczyć? No, jak popatrzymy historycznie, rok 2023, mamy sytuację, w której jest wysoka inflacja, ona powoduje erozję dochodów realnych gospodarstw domowych, no ale gospodarstwa domowe chcą tę konsumpcję podtrzymywać. W związku z tym sięgają do oszczędności, do swoich aktywów, często aktywów finansowych. I teraz mamy do czynienia z procesem odwrotnym, to znaczy odbudowaniu, czy potrzebą ze strony gospodarstw domowych odbudowania tych aktywów finansowych. I tak to postrzegamy. Znaczy widzimy, że ta skłonność do oszczędzania właśnie z tego powodu wzrosła. Problem polega na tym, że my zwykle jak się prognozuje sytuację gospodarczą po miesiącach czy po kwartałach, to te ścieżki są zwykle gładkie w miarę. Czyli nie prognozujemy tąpnięć, nie prognozujemy gwałtownych zwrotów akcji, prawda? A taki gwałtowny zwrot w przypadku konsumpcji nastąpił. No, niemal 5% wzrost, niemal 5% tempo wzrostu konsumpcji w pierwszej połowie roku i 0,3% rok do roku w trzecim kwartale. To trudno wytłumaczyć. Znaczy trudno wytłumaczyć tak gwałtowne wyhamowanie tego popytu konsumpcyjnego, no ale to się wydarzyło.
No, ja zapytam, ale to może być to, że przestraszyliśmy się inflacji, przestraszyliśmy się tego, co się pojawia w mediach, czyli na przykład, że no, mają wzrosnąć drastycznie ceny prądu, że inflacja...
One już wzrosły w tym trzecim kwartale, tak? Znaczy wzrosły znacząco w wyniku ograniczania tej tarczy antyinflacyjnej, czyli stopniowego procesu tak, odmrażania tych cen.
No tak, ale też urynkawiania.
Myślę, że to też był element oczywiście. Znaczy ten wzrost skłonności do oszczędzania, o którym mówiłem, to był taki bardziej długofalowy proces, który no jeszcze przez jakiś czas będzie tę konsumpcję ograniczał. Natomiast na to nałożył się ten wzrost inflacji, który odnotowaliśmy w trzecim kwartale, lipiec, wyraźne przyspieszenie wzrostu cen. Spodziewaliśmy się go już wcześniej, to nie było, nie, Znaczy, dla osób, które prognozują sytuację gospodarczą w Polsce, w szczególności inflację, to nie było zaskoczenie. No ale dla gospodarstw domowych, które dostrzegają, że no, mogą wydać mniej w ujęciu realnym, tak, ta siła nabywcza dochodów spada, to był jakiś sygnał i prawdopodobnie również zinterpretowany właśnie w taki sposób, no to jest taki moment, w którym trzeba troszkę więcej oszczędzać, tę konsumpcję trzeba trochę ograniczyć. Więc jakaś mieszanka, nie wiązałbym tego z jakąś ogólną niepewnością, to znaczy na przykład z sytuacją geopolityczną, bo ona jest cały czas napięta, prawda?
Czyli jesteśmy przyzwyczajeni już.
Jesteśmy przyzwyczajeni, nie sądzę, żeby gospodarstwa domowe na podstawie tego, co dzieje się czy w Ukrainie, czy globalnie, podejmowały takie decyzje.
Czyli można powiedzieć tak, pozytyw to, że jednak jest ten cały czas trend wzrostowy. Jeśli byśmy mieli patrzeć na minus, no to to, że wyhamowała ta konsumpcja, a z drugiej strony no inwestycje wcale nie ruszyły jakąś taką, nie wiem, pełną parą.
No to jest drugi, ale to jest moim zdaniem największy minus. To znaczy, jak popatrzymy na to, co się dzieje z inwestycjami przedsiębiorstw, a te dane mamy do trzeciego kwartału, to sytuacja wygląda źle, po prostu źle. Inwestycje firm, niezależnie od typu podmiotu, czy to są firmy krajowe, czy firmy zagraniczne, prywatne, czy publiczne, czy też niezależnie od przedmiotu, a więc tego, gdzie te inwestycje są kierowane, budynki i budowle, maszyny i urządzenia, tam wszędzie jesteśmy na minusach, czasami na bardzo dużych minusach i to wynika w części, w ten sposób się trochę pocieszamy oczywiście, to wynika w części z efektu wysokiej bazy. Ubiegły rok był bardzo dobrym okresem dla inwestycji, mimo słabego wzrostu gospodarczego, mimo generalnie wciąż takich, powiedzmy sobie, niejasnych perspektyw. Natomiast drugi element, i on jest moim zdaniem kluczowy, to jest relatywnie niski stopień wykorzystania mocy wytwórczych w firmach. To znaczy firmy są w stanie obsłużyć ewentualnie wyższy popyt tym majątkiem, który mają. Czyli żeby skłonić inwestycje, żeby skłonić firmy do większych inwestycji, ten popyt musi znacząco wzrosnąć, w szczególności popyt konsumpcyjny. No a on właśnie wyhamował. Czy też popyt zewnętrzny, a tam jest trudna sytuacja u naszych głównych partnerów handlowych, prawda?
No tak, patrząc na to, że głównym partnerem handlowym są Niemcy i to tutaj...
Tam wygląda sytuacja słabo, no więc nie ma takich impulsów, które by sygnalizowały firmom, no trzeba się zbroić, mówiąc krótko, trzeba mieć większy majątek.
Mhm. A ten impuls nazwany demografią, czyli problemy z pracownikami, no i właśnie inwestycje w robotyzację, w automatyzację, no bo jeśli pracownik jest coraz droższy i coraz trudniej pozyskać,
No one idą oczywiście, to znaczy rzeczywiście jest tak, jak pan redaktor mówi i to widzimy w danych o zatrudnieniu w sektorze przedsiębiorstw, które spada i w dużym stopniu to jest spowodowane właśnie odejściami na emeryturę. Więc te inwestycje mają miejsce fuzje i przejęcia. Tam jest duże zainteresowanie firm właśnie po to, żeby ta konsolidacja, żeby też radzić sobie z wyższymi kosztami.
czy konsolidacja.
I te inwestycje w zwiększenie wydajności, tak, czy robotyzacja, o której pan wspomniał, one oczywiście mają miejsce, tylko no nam nie tylko chodzi o to, żeby w ogóle były jakieś inwestycje, bo te inwestycje wynoszą w skali całej gospodarki setki miliardów złotych, prawda? Tak czy inaczej. Natomiast chodzi o to, żeby one rosły i to rosły szybko. No i tego wzrostu nie będzie, a w tym roku, a czwarty kwartał może być bardzo słaby, bo tam możemy być na dużych, dużych minusach. Oczywiście patrzymy na całość inwestycji. W tym dużym torcie inwestycyjnym mamy inwestycje w infrastrukturę, inwestycje publiczne. Wiemy, że ten rok jest rokiem przejściowym, ze względu na to, że zamknęła nam się jedna unijna perspektywa finansowa, otwiera się druga, ona się powoli rozkręca. Na to się nakładają środki z KPO, one dopiero wchodzą do gospodarki, to raczej będzie widoczne właśnie 2025, 2026, więc ten rok 2024 to jest taki rok, w którym te inwestycje zostały poturbowane. Tak? One zostały poturbowane i przez sygnały rynkowe, słaby popyt zewnętrzny, słabnąca konsumpcja i te niższe inwestycje publiczne. Jak popatrzymy na przykład na produkcję budowlaną montażową, no to ona osiągała takie lokalne maksimum właśnie pod koniec ubiegłego roku. I potem jest nisko, jest duży spadek. Jesteśmy cały czas na niskich poziomach, no bo jeszcze ta perspektywa unijna się nie rozkręciła.
Dobrze, to płynnie przechodzimy do właśnie prognozy na 2025. No, zacznijmy od tego PKB. Jak pana zdaniem ono się będzie kształtowało?
No tu jesteśmy umiarkowanymi optymistami, dlatego że po pierwsze patrzymy na otoczenie zewnętrzne. To otoczenie zewnętrzne jest słabe.
Najprawdopodobniej wybory w Niemczech to się chyba teraz okazuje właśnie, albo w tym tygodniu się okaże.
To jest jakiś element oczywiście niepewności. Generalnie duże korporacje, Francja też, tam mamy też do czynienia z napiętą sytuacją polityczną. Duże korporacje są wrażliwe na sygnały płynące ze sfery polityki. A oczywiście to się potem rozlewa na mniejsze firmy. Duże korporacje, zwłaszcza jeżeli jest dyskutowana konsolidacja finansów publicznych, prawda? Z tym mamy do czynienia w przypadku Francji. To duże korporacje zwykle czekają, tak też jest i w Stanach Zjednoczonych w tej chwili, czekają na zaprzysiężenie Donalda Trumpa i decyzje dotyczące podatków na przykład. Także ten element niepewności związany z polityką, on jest istotny dla Europy. Jeszcze nie uruchomiły się te czynniki, które się spodziewamy, że za chwilę się pojawią, na przykład efekt obniżek stóp procentowych. Tam postępują obniżki stóp procentowych. To powinno mieć pozytywny wpływ na popyt i inwestycyjny, i konsumpcyjny, a zatem również na import, czyli nasz eksport. Więc tego się spodziewamy, jeśli chodzi o przyszły rok, delikatnego ożywienia tam. W strefie euro nieco powyżej 1% wzrost gospodarczy, czyli niewiele. No tak jest, ocieramy się o stagnację. Niemcy około 0,5%, czyli w zasadzie gospodarka, która stoi.
Gospodarka, która lepiej wygląda, jeśli chodzi o usługi, gorzej, jeśli chodzi o przetwórstwo przemysłowe. Te najnowsze dane o koniunkturze w przetwórstwie przemysłowym, indeksy PMI nadal pokazują słabość, prawda?
No, końcówka roku, tak, to jest praktycznie raczej informacja o tym, które firmy zamykają, które fabryki, a nie w co inwestują.
Niemcy mają problem z konkurencyjnością swojej gospodarki, która przechodzi potężny test. Ten test wynika z wpływu dwóch czynników. Wielu oczywiście, ale na dwa chciałbym zwrócić uwagę. Pierwszy to jest zmiana modelu biznesowego, odejście od tanich surowców, rosyjski gaz. Znamy tę historię, to przejście jest kosztowne, to przejście wymaga często zmiany technologii, zmiany procesów inwestycyjnych, to trwa. No i drugi element, presja konkurencyjna z zewnątrz. To widzieliśmy w przypadku samochodów elektrycznych na przykład, importu z Chin. Niemcy w tej sytuacji no, jakoś się muszą odnaleźć, to trwa. Także to jest ten element układanki, który musimy wziąć pod uwagę. Konsumpcja. Tu spodziewamy się wyraźnie takiej niższej dynamiki konsumpcji niż w tej pierwszej połowie tego roku, czyli nie ma już powrotów do boomu konsumpcyjnego. To jest bardzo ważne. Nie zakładamy, że ta konsumpcja jakoś bardzo silnie odbije. To będzie gdzieś wzrost w okolicach 2% z plusem. Inwestycje, i o tych inwestycjach rozmawialiśmy, no one są główną nadzieją, jeżeli chodzi o przyszły rok, zwłaszcza inwestycje publiczne, bo one są trochę niezależne od cyklu. To znaczy w tym sensie, że tutaj decyzji nie podejmują firmy, które chcą widzieć lepsze perspektywy popytu, niższe stopy procentowe, które też oczywiście dzisiaj ten poziom stóp procentowych hamuje ożywienie inwestycyjne, ale to są decyzje jednostek publicznych, to są decyzje rządu, to są decyzje jednostek samorządu terytorialnego. I to, jak szybko te pieniądze będą, te środki będą absorbowane i wtłaczane do gospodarki, one się będą zamieniać na inwestycje, w dużym stopniu pobudzając aktywność w budownictwie, to zależy no, między innymi od osób, które, mam na myśli urzędników, mam na myśli osoby, które te projekty rozpatrują, analizują, jak to będzie procedowane.
Czyli w przyszłym roku w Polsce inwestycje publiczne będą jednym z głównych czynników?
Tak, tego się właśnie spodziewamy i w zasadzie te założenia dotyczące, te prognozy dotyczące wzrostu gospodarczego w przyszłym roku, a konsensus dzisiaj jest taki, że to będzie przyspieszenie w stosunku do tego roku. W naszych prognozach to jest 2,6 teraz, w przyszłym roku 3,5.
No to,
One się w zasadzie opierają na tym założeniu.
czyli założenie ministra Domańskiego 3,9 zbyt optymistyczne?
My mamy wzrost 3,5, więc tego bym się trzymał, chociaż mogę powiedzieć tak, że jak się przyglądam, no a to na nas jest kluczowe właśnie w kontekście tych inwestycji publicznych, jak się przyglądam temu, tym wszystkim informacjom, które do nas docierają, dotyczącym tego, jak są absorbowane środki unijne, zaczynam nabierać trochę wątpliwości, czy uda się aż tak zdynamizować te inwestycje publiczne w przyszłym roku. I to jest główny czynnik ryzyka.
Czyli, że może być jeszcze niżej.
Czyli ja bym powiedział tak, 3,5% z ryzykiem w dół raczej niż w górę.
Mhm.
Czyli jeżeli ja bym dzisiaj musiał skorygować tę prognozę, to raczej ją skoryguję w dół i skoryguję ją w dół przede wszystkim na inwestycjach. To znaczy te inwestycje bym sprowadził trochę niżej. Pamiętajmy o bazie. Pierwsza połowa roku była całkiem niezła dla tych inwestycji, w inwestycji publicznych.
Mhm.
Inwestycje publiczne nas zaskoczyły mocno w pierwszej połowie roku, więc to jest ten podstawowy czynnik niepewności, jak szybko rząd będzie absorbować te środki unijne, jak one będą szybko wprowadzane do gospodarki.
Mhm. Czy inwestycje bo to chyba jest takim głównym kawałkiem inwestycji, na który wszyscy czekamy, czyli inwestycje w obronność, czyli w militaria, czyli w zbrojeniówkę. To może być...
Z tym nie wiążemy wielkich nadziei, jeżeli chodzi o wzrost gospodarczy, dlatego że to oczywiście będzie realizowane, tylko pamiętajmy, że tam jest duży wyciek, tak?
Aha.
To znaczy to są środki, które są kierowane w dużym stopniu na zakup sprzętu wojskowego, który jest importowany. Więc to z punktu widzenia PKB
No, mówi się o pierwszych fabrykach amunicji w Polsce, więc to...
liczyliśmy to, ale przełożenie tego na wzrost jest niewielkie.
Okej.
Infrastruktura, tak? I transformacja energetyczna, dlatego że znacząca część tej puli środków, w tym środków z KPO, jest przypisana do transformacji energetycznej. Tak szybko jak, od tego, jak szybko ta transformacja energetyczna będzie postępować, od tego będą zależały również inwestycje. Więc generalnie ten przyszły rok będzie lepszy niż ten 2024. Natomiast sporo będzie zależało od tego, jak rząd sprawnie i jednostki sektora publicznego szerzej będą absorbować te środki.
Mhm.
Tu jest ryzyko w dół i możemy zejść trochę wtedy niżej z tym wzrostem gospodarczym. No może być, nie wiem, 3%, 2,9%. Na razie nasza liczba to jest 3,5, tak jak powiedziałem, z ryzykiem w dół.
3,5. Oby się sprawdziło bez tego ryzyka. Na koniec zapytam o inflację, bo to jest coś, co dotyka bardziej każdego z nas, jeśli chodzi o ten prywatny portfel, niż ten wzrost gospodarczy.
No, to, czego się spodziewamy, to jest wzrost inflacji ponownie do około 5%, przekroczenie tych 5% w pierwszym kwartale, potem drugi kwartał gdzieś w okolicach 5% blisko i potem znaczący spadek ze względu na bazę, która została wykreowana w lipcu tego roku przez podwyżki cen nośników energii. Ta inflacja spada gdzieś w okolice 3,5%, to nadal jest inflacja za wysoka.
Powyżej celu NBP.
Celem inflacyjnym jest 2,5%. Ten 2,5% będzie osiągnięty najprawdopodobniej pod koniec 2026 roku. Mamy duży czynnik niepewności związany z tym, jak będą odmrażane ceny energii. Wiemy, że są zamrożone do trzeciego kwartału przyszłego roku. To będzie wpływać na tę ścieżkę inflacji. Ona znowu może sprawić, że ona będzie poszarpana po tym spadku, ona potem może troszeczkę wzrosnąć i potem docelowo gdzieś tam pod koniec 2026 spadnie. Ważne jest to, bo to oczywiście jest kluczowe z punktu widzenia gospodarstw domowych, że te płace, mimo tego, że one będą trochę spowalniać, bo firmy już nie są w stanie utrzymywać tak wysokiej dynamiki płac, że te płace, one będą rosły wciąż szybciej niż ceny. Czyli
Czyli jest szansa na to, że wróci ta konsumpcja i że ona trochę będzie napędzała znowu?
tak, dlatego uznajemy w naszych prognozach, że to, co się wydarzyło w trzecim kwartale, czyli wzrost konsumpcji na poziomie 0,3% rok do roku, to był wypadek przy pracy. To znaczy, no, że my nie zejdziemy trwale do stagnacji konsumpcji w ujęciu rocznym, tylko ta konsumpcja jednak będzie rosła w tempie 2-3%, no właśnie napędzana przez te płace, mimo inflacji, która będzie na poziomie 5%. Znaczy gospodarstwa domowe, mówiąc krótko, dzisiaj demonstrują taką podwyższoną skłonność do oszczędzania, ale nie będą tego robić bez końca. Gdzieś w drugiej połowie, powiedzmy sobie drugi, trzeci kwartał, to jest ten czas, kiedy ta skłonność do oszczędzania powinna się obniżyć i to będzie wspierać konsumpcję. Także z punktu widzenia gospodarstw domowych, moim zdaniem przed nami całkiem niezły rok. Rynek pracy wciąż napięty, bezrobocie spadnie nieznacznie, bardzo trudno jest już je obniżyć. Zatrudnienie w całej gospodarce, liczba pracujących stabilna, tak? Tam też nie, ze względu na procesy demograficzne to jest bardzo trudne, żeby to zwiększyć znacząco. Więc ja ten rok widzę dość optymistycznie, ten przyszły. Natomiast no, jest pytanie, czy uda nam się zmobilizować te środki unijne tak, bo to jest nasza taka polisa, którą wykupiliśmy. To jest taka trochę gwarancja bezpieczeństwa w tym sensie, że jeżeli nawet popyt zewnętrzny jest słabszy, jeżeli firmy nie decydują się na inwestycje, wstrzymują te projekty inwestycyjne, no to my nadal mamy taki rezerwuar środków, do których się możemy odwołać i możemy je wydawać, co podtrzymuje wzrost w tym takim trudniejszym momencie. I tu sporo będzie zależało od rządu.
Pozostaje trzymać kciuki za to, żeby rząd się nie mylił i dobrze w gospodarce zarządzał. Dziękuję panu bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Moim państwa gościem był Jakub Borowski ze Szkoły Głównej Handlowej, główny ekonomista banku Credit Agricole.